Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Natan Chwalewski, a moim, jak i Państwa gościem w rozmowie dnia dzisiaj jest Kacper Budrewicz. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry. Cześć.
Jesteś młodzieżowym przewodniczącym Rady Miasta w Międzyrzecu Podlaskim, dobrze mówię?
Dokładnie tak.
Jak wygląda ta praca i w ogóle skąd decyzja na to, żeby zmierzyć w tym kierunku, kierunku dość politycznym mogłoby się wydawać?
Najpierw pozwolę sobie zaprzeczyć polityczności tego kierunku, bo myślę, że chociaż jest to zrozumiałe to, co powiedziałeś, zwłaszcza że w dzisiejszych czasach większość młodzieżowych rad działa w ten sposób, że stają się pewnym tłem dla polityków lokalnych i stają się taką wykorzystywaną grupą, która służy do tego, żeby nabijać sobie punkty. Ale w przypadku Międzyrzeca Podlaskiego, w przypadku burmistrza Pawła Łysańczuka myślę, że mogę powiedzieć, że zdecydowanie ta, taka sytuacja nie ma miejsca i naprawdę działamy na równorzędnych, partnerskich zasadach i, i działa to troszeczkę inaczej. Cóż, skąd decyzja? Ja myślę, że jest to naturalna konsekwencja tego, co działo się w moim życiu przez jakiś pewien czas, czyli powiedzmy pewnego zaangażowania, czy to w życie szkoły, czy to w życie miasta, czy to w życie powiatu bialskiego, w którym leży Międzyrzec Podlaski. I była to naturalna konsekwencja w momencie, kiedy pojawiła się możliwość zostania radnym i oczywiście w dalszej kolejności możliwość wyboru na przewodniczącego, skorzystałem z takiej możliwości i, i podjąłem decyzję o tym, że będę to robił. I to jest naturalna konsekwencja tych wszystkich działań i to, żeby, że chcę je dalej prowadzić i w pewien sposób robić wszystko, żeby to środowisko lokalne jak najbardziej dostosować do potrzeb młodzieży, bo to jest mój główny cel. A jeżeli chodzi o to, jak wygląda taka działalność, no cóż, przede wszystkim najpierw myślę, że powiem o tym, jak wygląda w ogóle działalność Rady. Rada podejmuje różne decyzje, ma pewne środki do wykorzystania, ale jej głównym celem jest to, żeby reprezentować te młodzież z tego terenu. I myślę, że stara się robić to jak najlepiej. Jest dwudziestu dwóch radnych, którzy reprezentują poszczególne szkoły, jest też pięciu przedstawicieli młodzieży, którzy zostali wybrani na podstawie zebranej liczby podpisów. Czterech albo pięciu, nie chcę, nie chcę się pomylić. I, i taka praca radnego przede wszystkim wygląda no, na tym, wygląda tak, że trzeba być obecnym na sesjach. Trzeba uczestniczyć we wszelkich działaniach, w których da się uczestniczyć i reprezentować tych młodych ludzi i koordynować te wszystkie działania, także we własnym środowisku szkolnym, z którego, którego jest się reprezentantem właśnie w Radzie i w mieście. A jeżeli chodzi o moje zadania jako przewodniczącego, to oczywiście prowadzę obrady sesji Jestem odpowiedzialny za wiele dokumentów, za niektóre spotkania, które się odbywają. Jestem, jakby Rada reprezentuje młodzież, a ja reprezentuję Radę jako przewodniczący Rady. Oczywiście wspiera mnie w tym mój zastępca i sekretarz Rady, czy także przewodniczący Komisji Rewizyjnej, czy, czy przewodniczący zespołu problemowego, który został powołany. Ale ta praca to przede wszystkim reprezentowanie, no i dużo rozmów, bo rozmowy, zwłaszcza te z ludźmi, którzy mogą podejmować trafne, ważne decyzje, są ważne, tak aby przekonać ich do tego, żeby podejmowali je w taki sposób, jaki jest potrzebny dla młodych ludzi.
A jakie są, że tak powiem, e, plany, jeżeli chodzi o waszą działalność? E, Planujecie jakieś większe wydarzenia w swojej okolicy, e, czy raczej skupiacie swoją działalność jako organ doradczy?
Nie jesteśmy tylko organem doradczym. Takie nasze dziecko, które już w zasadzie powstaje, praktycznie powstało, to Centrum Młodzieżowe w Międzyrzecu Podlaskim, o które zawnioskowałem na pierwszej sesji Młodzieżowej Rady Miasta, która odbyła się w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Otrzymaliśmy środki, centrum jest przygotowane, wyremontowane, mieści się w dobrym lokalu, w dobrej lokalizacji, ten, ten lokal jest. I wygląda on bardzo ładnie. Oczywiście to od nas będzie w dalszej części zależało to, jak on będzie wyglądał dalej, to, co chcemy, żeby się w nim znajdowało i to, jak chcemy, żeby on działał. Będzie to instytucja podłączona pod Miejski Ośrodek Kultury w Międzyrzecu Podlaskim. I liczę na to, że będzie to coś, co zaspokoi potrzeby młodzieży względem tego, że nie ma w Międzyrzecu według wielu miejsca, w którym można na przykład zimą spędzić czas, spotkać się ze znajomymi, pouczyć się, czy pójść po prostu posiedzieć i nic nie robić, bo to też jest ważne, żeby było takie miejsce. A małe miasta mają z tym problem.
A myślisz, żeby w przyszłości już tak e, odchodząc powiedzmy od działalności młodzieżowej, e, wstąpić do normalnej Rady Miasta? Masz jakieś takie ambicje, które będziesz kierował już po zakończeniu swojej pracy jako przewodniczący Młodzieżowej Rady?
Cóż, myślę, że to też będzie w pewnym momencie jakąś naturalną konsekwencją. Nie wiem, kiedy to się stanie. W kwietniu odbywały, odbywały się wybory samorządowe. Szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy gdybym miał możliwość, to nie zdecydowałbym się na start w tych wyborach. Oczywiście tutaj w tym wypadku zaważył mój wiek i tam jeden miesiąc, którego brakowało do tego, żeby uzyska-, uzyskać prawo wyborcze. Natomiast my, myślę, że gdyby była taka możliwość, gdybym wiedział, co mam robić, wiedział, gdzie mam robić, wiedział dla kogo, myślę, że wiem to już dzisiaj, ale gdybym był tego wszystkiego wystarczająco pewny i pewny tego, że pewnym doświadczeniem, które nabyłem i nabędę jeszcze do tego czasu, będę mógł gwarantować to, że zrealizuję to, co będę planował, to na pewno podejmę takie wyzwanie i na pewno wystartuję.
A jesteś teraz, jak się nie mylę, także asystentem posłanki Małgorzaty Gromadzkiej, prawda? Jak to się stało i skąd cel, e, żeby asystować w pracach posła?
Tak.
Cóż, to też jest w dalszej części to, o czym mówiłem wcześniej, czyli taka naturalna konsekwencja. Pani poseł Małgorzata Gromadzka to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu i to po prostu dla mnie wielki zaszczyt móc w jakikolwiek sposób wspierać działalność pani poseł. Dlatego znalazłem się wśród osób, które skontaktowały się z panią poseł, miałem z nią powiedzmy styczność wcześniej i zdecydowały o tym, że warto podjąć taką współpracę. Przede wszystkim, co też jest ważne, pani poseł jest reprezentantem mojego okręgu wyborczego. Co prawda ten okręg jest bardzo rozległy i pani poseł pochodzi z okolic Biłgoraja. Jest to dosyć duży dystans, jeżeli chodzi o, o Międzyrzec Biłgoraj, bo to jest tam, nie chcę, nie chcę przekręcić, ale myślę, że ponad dwieście kilometrów na pewno. Natomiast jeżeli chodzi o tą demokratyczną stronę mocy w Polsce, to jest to najbardziej aktywna posłanka w okręgu wyborczym numer siedem. Jeżeli oczywiście rozpatrujemy stronę Koalicji Obywatelskiej, P S L-u, Trzeciej Drogi i Lewicy, bo, bo powiedzmy inne ugrupowania nie leżą w kwestii moich zainteresowań. Jednak staję po stronie bycia po prostu przyzwoitym, bycia człowiekiem, nie wspierania obcych państw swoją działalnością. Dlatego to też jest naturalna konsekwencja tych moich poglądów, że zdecydowałem się stanąć po tej stronie. I, i pomysł przede wszystkim też stąd, że chciałem mieć jak największy wpływ na to, co się dzieje, bo podstawa to jest mieć wpływ, dalej można już dużo robić. I dlatego zdecydowałem, że będę asystentem pani poseł.
A już tak nawiązując w pewnym sensie do wcześniejszego pytania, e, teraz jesteś asystentem posła, przewodniczącym e, Młodzieżowej Rady Miasta. Jak się spytałem o to, czy chcesz być w przyszłości radnym w normalnej Radzie Miasta, to myślisz, żeby w przyszłości zostać posłem?
Nie wiem, czy to jest moja liga. To, co najbardziej mnie interesuje, to działalność w środowisku lokalnym, czyli tym, który jest, najbli- który jest najbliżej mnie, w którym jestem na co dzień. Ciężko powiedzieć, być może kiedyś mój pogląd na to się zmieni. Na pewno dzisiaj i przez najbliższe wiele, wiele lat nie będę miał w sobie tyle doświadczenia, tyle wiedzy, tyle różnych znajomości, które mogłyby mi pomóc w tym, żeby się jako poseł realizować. Na pewno to nie jest jeszcze ten moment, nawet nie jest to moment na to, żeby w ogóle rozważyć taką możliwość. Myślę, że jest za wcześnie i trzeba mierzyć siły na zamiary.
A skąd u Ciebie w ogóle tyle determinacji? E, Bo mogłoby się wydawać, że młodzież często ma takie podejście, że rzeczywiście widzi jakieś problemy, widzi coś, co im e, doskwiera, ale rzadko decyduje się na to, żeby zacząć działać. Jak to się stało, że w ogóle stwierdziłeś, że będziesz zmierzał w tym kierunku?
Skąd się wziął u ciebie ten zapał, żeby działać?
Zawsze, zawsze gdy ktoś mnie o to pyta, przypomina mi się moja prababcia świętej pamięci, która kiedyś powiedziała mi, że warto by było zostawić świat chociaż troszeczkę lepszym, niż się na niego przyszło. I myślę, że te słowa cały czas mi przyświecają w tym wszystkim, ale przede wszystkim chodzi o to, że, że widzę, że jest wiele zaniedbań. I jestem przekonany, że jestem osobą, która może coś poradzić na te zaniedbania i być takim motorem napędowym do zmian w wielu kwestiach.
Teraz zadałbym ci trochę takie w pewnym sensie filozoficzne pytanie, ale myślisz, że jeżeli chodzi o działalność młodzieży, zwłaszcza powiedzmy samorządową, czy w tym wszystkim jest gdzieś miejsce na politykę ogólnopolską, na jakąś większą politykę?
Polityka jest brudna i jest bardzo y, nieprzyjemna w obyciu. Y, moim zdaniem y, człowiek w wieku osiemnastu, siedemnastu, szesnastu, nawet dwudziestu lat nie jest jeszcze dobrze przygotowany życiowo do tego, żeby w odpowiednim stopniu wejść w politykę na szczeblu krajowym, nawet nie mówię o, o szczeblu międzynarodowym, a nawet może być ciężko, jeżeli chodzi o y, kwestie y, lokalne w niektórych sprawach, bo naprawdę to wymaga bardzo szerokiej, bardzo dokładnej wiedzy, więc myślę, myślę, że warto do pewnego wieku przynajmniej trzymać się troszeczkę z daleka od tych, którzy w tym wszystkim nie kierują się wyłącznie interesem zwykłych ludzi, bo wiemy, jaka jest polityka i wiemy, że wszędzie są tacy ludzie i wszędzie są takie działania, które niekoniecznie zmierzają do tego, do czego powinny. I one niszczą ludzi, którzy, którzy się wokół nich obracają. To wciąga, jestem o tym przekonany, dlatego czasami lepiej po prostu odpuścić i poczekać na odpowiedni moment.
A byłbyś w stanie skomentować, tak zgodnie ze swoim sumieniem, wydarzenia, które ostatnio miały miejsce, między innymi to, że ustawa proaborcyjna została nieprzegłosowana właściwie trzema głosami wyłącznie?
Ja jestem przekonany o tym, że, i tutaj być może będę kontrowersyjny, że ta ustawa jest potrzebna. Przede wszystkim nie była to ustawa, która legalizowała w Polsce aborcję, więc jeżeli ktoś podnosi głos, że chcieliśmy mieć, jak to powiedział chyba jeden z posłów Konfederacji, wolną skrobankę, to jest po prostu w błędzie, jest zwykłym populistą, nie oszukujmy się. Przede wszystkim ustawa polegała na tym, żeby nie karać za pomocnictwo w aborcji. Z drugiej strony zawierała w sobie błąd, bo na przykład jest artykuł w ustawie Prawo farmaceutyczne, który zabrania podawania leków, które nie znajdują się w obiegu.
A to już nie zostało zawarte, zmiana prawa farmaceutycznego w tej ustawie. W związku z tym przede wszystkim projekt był błędny, nie, nie znalazła się w nim poprawka i muszę powiedzieć, że gdybym ja znalazł się dzisiaj w Sejmie, to zagłosowałbym przeciwko temu projektowi, ponieważ on wcale nic nie zmieniał w dużej mierze. Zawierał błędy, o tym powiedział pan poseł Roman Giertych, ja się z nim zgadzam, chociaż, chociaż oburzające jest wyjęcie karty przy głosowaniu i uważam, że kara dyscyplinarna, jeżeli chodzi o klub Koalicji Obywatelskiej, jest bardzo słuszna, bo pan poseł powinien po prostu zagłosować przeciw, a zachował się zwyczajnie niemęsko, nie miał odwagi tego zrobić. Muszę powiedzieć, że ta zmiana była potrzebna. To jest nienormalne, jeżeli karamy za dokonanie aborcji, a nie karamy za pomoc, a, a, przepraszam, nie karamy za dokonanie aborcji, a karamy za pomocnictwo w aborcji. To jest niedorzeczne i to jest absurd, zwłaszcza że w Polsce tą aborcję wbrew pozorom da się dokonać. Tylko że o co chodzi? Chodzi o to, że dokonujemy jej w warunkach niebezpiecznych, w warunkach niedostosowanych do zdrowia kobiet. Jeżeli zamawiamy tabletki z internetu, czy robimy to na czarnym rynku, naprawdę możemy nabawić się problemów zdrowotnych. Jeżeli ktoś będzie chciał dokonać tej aborcji, jestem przekonany, że i tak to zrobi, bo statystyki pokazują, że naprawdę się to dzieje. Czy pojedzie do Pragi, czy pojedzie do innego kraju, czy po prostu zamówi na przykład tabletki z Women Help Women. Więc myślę, myślę, że te zmiany są potrzebne. Przynajmniej takie zdroworozsądkowe zmiany, które mogłyby skierować nas do takiego punktu, w którym można to zrobić w określonych przypadkach w bezpieczny sposób.
A myślisz, że ta decyzja, którą właśnie podjął poseł Roman Giertych, to jest zdrada nie tylko wobec linii partii, ale wobec swoich wyborców? On mówił i niejednokrotnie powtarzał, że jego żona, jego córki dopilnują, że zadba o głos kobiet w Sejmie. Myślisz, że właśnie takim zachowaniem jak to ja jeszcze nie ma?
Tak, one, one, one to mówiły, że dopilnują, one widocznie nie dopilnowały. To jest już kwestia ich honoru. Czy decyzja, którą on podjął, jest dobra? Myślę, że dla niego tak. Myślę, że on na nie skorzysta. Myślę, że cały czas robi konsekwentny szum wokół swojej osoby, swoimi wszelkimi działaniami i kieruje to raczej na osiągnięcie lepszej pozycji politycznej, jeżeli tak pomyślimy o tym realnie. Z drugiej strony, no cóż, czy to jest zdrada wobec wyborców? Ja myślę, że Roman Giertych zawsze był politykiem, który stawał przeciwko aborcji. Przecież Liga Polskich Rodzin, partia, z której się wywodzi, to partia skrajnie prawicowa. Partia równoprawicowa, tak jak dzisiejsza Konfederacja. I ja nie jestem pewny, czy Roman Giertych mógł na przestrzeni czasu zmienić swoje poglądy. Aż w taki sposób. Myślę, że nie.
Teraz przeszlibyśmy do trochę takich, wydaje mi się, przyjemniejszych tematów, ponieważ z głębokiej polityki ogólnopolskiej przejdziemy do rzeczy bardziej przyziemnych, ale wciąż myślę, że przyjemnych. Chciałbym Cię spytać, o co chodzi ze Stowarzyszeniem Głos Młodości? Jakie są wasze, wasze cele statutowe, jak powstało i co obecnie udało Wam się zdziałać?
Jeżeli chodzi o cele statutowe, statutowe, to mógłbym naprawdę długo wymienić, ale przede wszystkim jest to edukacja i promowanie młodzieży z, z terenu powiatu bialskiego. Powstało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i stowarzyszenie to miało być takim wielkim motywem tego, żeby w powiecie bialskim utworzyć Młodzieżową Radę Powiatu. Niestety dotychczas nie było takiej woli, ale było to w pewien sposób uzasadnione. Oczywiście, bo, bo była wojna na Ukrainie, było, było wiele, wiele różnych spraw. Ja nie jestem przekonany, czy wojna na Ukrainie to jest coś, co przeszkadza w utworzeniu Młodzieżowej Rady Powiatu. Natomiast wierzę, że dla kogoś może być to argument. Cóż, stowarzyszenie organizuje olimpiady, współorganizuje spotkania, zorganizowało w tamtym roku Dzień Unii Europejskiej. Stowarzyszenie na przykład organizuje rokrocznie Olimpiadę Humanistyczną dla uczniów szkół podstawowych z terenu Międzyrzeca i, i między, szeroko pojętej Międzyrzecczyzny, która ma promować takie pozytywne, humanistyczne wartości.
A te olimpiady rzeczywiście wspierają uczniów. Jest szansa, że dzięki wynikom w tych olimpiadach oni będą mogli dostać się do wymarzonych szkół, może na wymarzone studia, czy raczej jest to działalność, że tak powiem, bardziej hobbystyczna?
Znaczy, jest to działalność hobbystyczna na pewno, bo my to wszyscy lubimy robić i jest to naszą pasją. No cóż, olimpiady organizowane przez stowarzyszenia powiatowe w podstawówkach to nie jest olimpiady, które dają punkty w rekrutacji i tak dalej. Przepisy nie dają takich możliwości, a nawet jeżeli dają, to jest to bardzo ciężko uzyskiwalne i to jeszcze nie jest nasz poziom.
Teraz znowu pozostaniemy przy przyjemnych tematach. Ja bym chciał Cię spytać o to, mianowicie jak wiemy, jesteś zapalonym publicystą, korektorem tekstów. Powiedz, jak wygląda Twoja praca, co jest ważne w pracy korektora?
Dokładność. To jest chyba najważniejsze. Dokładność, przestrzeganie terminów. No i pewne takie spędzanie czasu nad tym, bo naprawdę dobra korekta tekstu wymaga dużo czasu i to jest ważne. To, to jest bardzo proste, wbrew pozorom. Myślę, myślę, że to jest coś, w czym każdy, kto nie ma problemu z ortografią i tak dalej, by sobie poradził. Chociaż, chociaż ja myślę, że, że na pewno wymaga to trochę determinacji, chęci i lubienia tego, bo to nie jest coś dla każdego.
A jakie są, że tak powiem, takie największe wyzwania? Bo trochę wspomnieliśmy o tym czasie. Możemy to liczyć w godzinach, dniach, czy raczej jest to paruminutowa praca?
Ja myślę, że to zależy od tego, kto, gdzie i dla kogo robi te korekty.
Na przykład jeżeli chodzi o moją osobę, oczywiście działam w Stowarzyszeniu Media, Fundacji Media Przyszłości czy w Gazecie Kongresy i to wymaga naprawdę małe, małych nakładów czasu, bo osób, które korektują teksty, jest bardzo dużo. Ale jeżeli chodzi o portal informacyjny e międzyrzec kropka p l, to wymaga trochę więcej czasu, więcej determinacji. Ja jestem wydawcą tego portalu, ale zajmuję się także korektą tekstów. Tych tekstów jest tam więcej, oczywiście zależnie od okresu. Teraz mamy taki okres wakacyjny, gdzie naprawdę też nie ma wiele tematów do pisania, jeżeli ktoś zajmuje się tylko Międzyrzecem i Międzyrzecczyzną, ale na przykład w okresie wyborczym, kiedy jest naprawdę dużo informacji, w okresie przedwyborczym, kiedy jest dużo inwestycji i tak dalej, wtedy naprawdę trzeba, trzeba sporo pisać i sporo czytać i sporo poprawiać. I wtedy to wymaga, wymaga sporo czasu.
A jak w ogóle określiłbyś stan mediów, jeżeli chodzi o twoje okolice? W ogóle jakbyś określił stan mediów w naszym kraju?
Cóż, jeżeli chodzi o media krajowe, przede wszystkim są spolaryzowane i nie ma mediów obiektywnych. Nie mamy co do tego wątpliwości. Ja jestem przekonany, że na pewnym szczeblu tej obiektywności zachować się nie da. Dlatego najlepiej informacje czerpać samemu, po prostu analizując samemu różne źródła. A jeżeli chodzi o media lokalne, no cóż, grupa Polska Press prowadzona przez Orlen zniszczyła wiele mediów lokalnych w czasach, kiedy pan Obajtek był prezesem Orlenu i niestety nie mamy już dzisiaj tak dobrze prosperujących mediów lokalnych jak kiedyś. Chociaż jeżeli chodzi o teren Międzyrzeca, powiatu bielskiego, Białej Podlaskiej, to naprawdę jest okej. Nie ma tych za, za bardzo tych mediów prowadzonych przez grupę Polska Press. Ona teraz już działa trochę lepiej. No to sami widzimy, że, że ten czas, od kiedy Donald Tusk został premierem, naprawdę pomógł polskim mediom. Myślę tutaj, jeżeli ktoś nie jest zapalonym fanem telewizji Republika i pasków obrażających wszystkich, no to po prostu to widzi. Media lokalne w Międzyrzecu i okolicach funkcjonują dobrze. Jest spora konkurencja, spore zaangażowanie i ludzie, którzy naprawdę mają pasję do tego i chcą to fajnie robić.
A, a jeżeli chodzi o te większe media, bo powiedziałeś, że właściwie żadne media nie są obiektywne. Takim najczęściej, mam wrażenie, podawanym przykładem mediów obiektywnych przez opinię publiczną często jest Polsat, że w wojnie T V N i T V P, która była dotychczas, Polsat zawsze był uznawany za ten najbardziej, powiedzmy, centrystyczny i sprawiedliwy. Zgodzisz się z tym?
Nie, myślę, że nie. Sam dobry, dobry przykład. Wiesz, przez tyle czasu rozpatrywaliśmy kandydaturę jednej z pań redaktor z Polsatu na prezydenta. Jeżeli już na dwa lata przed wyborami wiemy, albo przypadkiem przynajmniej rozważamy, że ktoś będzie startował, kto jest redaktorem prominentnym takiego medium i on dalej tam jest, to coś tam po prostu nie gra moim zdaniem. Nie wierzę w to, że, że na tym szczeblu z takimi ludźmi można się tak zachowywać i być w pełni obiektywnym. To, to jest niemożliwe po prostu. Poza tym każde medium jest od kogoś zależne.
Po przyjęciu, A po przyjęciu właśnie T V P przez działania Sienkiewicza, pana ministra, Prawo i Sprawiedliwość zaczęła podejmować retorykę, że dotychczas był pluralizm polityczny, ponieważ każda partia miała jakieś medium, które mogło odzwierciedlić ich poglądy, które niekoniecznie były obiektywne. Zgodzisz się z tym, że wtedy rzeczywiście media były dobre, a teraz coś jest nie tak, bo jest tylko jedna strona?
To jest absurd, bo to jest, to dochodzimy do momentu, w którym pobiera, popieramy to, że media są nieobiektywne. Tylko że są nieobiektywne porówno. Ale dalej są nieobiektywne. Co w tym? Czy to jest w porządku? Moim zdaniem nie. To, to jest po prostu uciekanie się do skrajnych argumentów, żeby obronić głupie tezy tego, że T V P działało w jakikolwiek pozytywny sposób. To była po prostu zwykła szczujnia. To się skończyło. Teraz to wcale nie jest idealnie, ale jest na pewno lepiej. I dzięki Bogu możemy dzisiaj powiedzieć, że mamy w miarę normalne media publiczne.
Teraz znowu wrócimy do trochę większej polityki, ponieważ jesteśmy właściwie po szczycie NATO i kolejnej, że tak powiem, wojny, kolejnego dramatu, który odegrał się między prezydentem i premierem, pojawiła się rzeczywiście kłótnia. Pan premier miał bardzo takie huczne wystąpienie w Sejmie zaraz przed głosowaniem co do ustawy aborcyjnej. Czy sądzisz, że kiedyś ta sytuacja na linii prezydent i rząd się poprawi, czy raczej do końca kadencji Andrzej Duda będzie stanowczy co do swoich poglądów?
Cóż, ta sytuacja się nie poprawi, po prostu się nie poprawi. Myślę, że musimy poczekać na to, aż ktoś normalny zostanie prezydentem, bo człowiek, który dzisiaj mieszka w Pałacu Prezydenckim, to nie jest osoba, z którą można normalnie rozmawiać, to nie jest osoba, która nas godnie reprezentuje. Na pewno jest to człowiek, który po prostu kompromituje nas na świecie swoją osobowością, swoim słownictwem, swoimi działaniami, przede wszystkim uniewinnianiem i chowaniem, robieniem meliny z, z pałacu i, i chowaniem win przestępców. Więc powiedzmy sobie szczerze, tutaj nie ma nic do poprawy. Nie warto tego poprawiać, bo to nie jest człowiek, z którym warto utrzymywać normalne relacje. Niektóre rzeczy po prostu muszą poczekać. Jestem przekonany, że ktokolwiek będzie startował z opozycji, będzie na pewno bardzo dobrym prezydentem. Czy będzie to Rafał Trzaskowski, czy będzie to Radosław Sikorski, czy będzie to ktoś z Lewicy, czy będzie to, nie wiem, Władysław Kosiniak-Kamysz, czy Szymon Hołownia, na pewno będzie to dobry wybór, dużo lepszy niż obecny mieszkaniec Pałacu Prezydenckiego, który przede wszystkim szkodzi swoimi działaniami.
Teraz powoli zmierzając do końca, do końca znowu zejdziemy na przyjemne tematy, bo ja tak właśnie lubię zacząć i zakończyć w miarę przyjemny sposób i chciałbym Cię spytać o to, kiedy rozpocząłeś swoją przygodę z karatem i jak długo Ci zajęło dojście do takiego, pomów, umówmy się, wysokiego poziomu, ponieważ jak się nie mylę, zdobyłeś brązowy medal na Mistrzostwach Europy w Warnie.
E, tak, no karate to przez pewien czas e, była, było e, coś bardzo ważnego w moim życiu. Dzisiaj nie, nie zajmuje mi to już, już czasu. Tak wyszło, chociaż, chociaż ja jestem przekonany, że, że jeszcze do tego wrócę i, i to myślę, że to jest po prostu kwestia czasu. Ćwiczyłem wtedy kilka lat. Nie było to bardzo dużo. Myślę, że zacząłem około dziesiątego, jedenastego roku życia i, i to, to miejsce na Mistrzostwach Europy zdobyłem w wieku szesnastu lat i ćwiczyłem długo, jeżeli chodzi o zawodników, z którymi tam konkurowałem. No to, to na pewno byłem tam najkrócej stażem, więc to osiągnięcie było bardzo duże i, i było takim moim wielkim sukcesem. Karate to fajny sport i naprawdę wa- warto się w coś takiego zaangażować. Przede wszystkim poza tym, że kształci on fizyczność człowieka, to też jego psychikę, bo są tam pewne zasady, które naprawdę kształtują ludzi, kształtują ich stosunek do innych ludzi. To jest ważne.
A można powiedzieć, że w pewnym sensie twoja działalność powiela się, powiela się właśnie z karate, e, ponieważ karate to walka, a ty na co dzień właściwie walczysz o swoje postulaty, o swoje pomysły. E, Jest coś związanego z tą mentalnością, czego nauczyło cię to właśnie karate do twojej działalności?
To, żeby nigdy nie odpuszczać, bo zawsze warto próbować. Zawsze warto próbować to, co pokazał mi mój trener i co wielokrotnie okazało się prawdziwe. No i to, że trzeba ciężko pracować i robić dużo, żeby był końcowy rezultat. To jest podstawa. To jest podstawa wszystkiego w życiu.
A właśnie twoim mentorem był trener, czy miałeś jeszcze jakieś inne ideały, inne autorytety, które cię nakierowywały przez większość życia w karate i w polityce?
Myślę, że, my, myślę, że jeżeli chodzi o karate, na pewno byli jacyś tam zawodnicy, którzy mi się podobali. To byli polscy zawodnicy, nie sięgają aż tak daleko. Karate to też nie jest sport bardzo popularny. Uważam, że jest to sport, karate kyokushin to jest w Polsce sport niszowy. Być może jest on popularny w takich krajach jak Rosja, jak Ukraina. U nas jest on popularniejszy niż kiedyś na pewno, ale nie tak popularny, jak mógłby być. Chociaż tutaj pozwolę sobie nie dotykać pewnych kontrowersyjnych tematów, jeżeli chodzi o karate, na przykład temat Polskiego Związku Karate. Zwłaszcza, że, że też nie mam aż tak dobrej wiedzy, żeby się na ten temat wypowiadać. A, a jeżeli chodzi o politykę, myślę, że nie mam takich autorytetów. Na pewno warto się wzorować na tym, co ktoś robi dobrze. Są wśród mnie, wśród moich, mojego środowiska ludzie, którzy są po, po prostu w porządku, są porządni, są przyzwoici i warto z nich czerpać, ale nie widzę jednej dominującej osoby, na której bym się wzorował, raczej nie.
Dziękuję serdecznie, z tej strony Natan Chmielewski, a moim, jak i Państwa gościem rozmowy dnia był dzisiaj Kacper Budrewicz. Dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki.